Zwycięzca ostatniego konkursu. A tak ogólnie to siemanko, ja jestem Ali Mitrox i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku na, na naszym serwerze blockstar X będziemy rozdawać jagody. Tak, z ostatniego klipu, który nagrywaliśmy jagody, to mam nadzieję, że wam się spodobał, bo to wymyślił Raxo, no. I on jest szefem i właśnie będziemy roz... każdemu za darmo za... na rozpoczęcie właśnie sklepu jagody. Na rozpoczęcie właśnie będziemy każdemu rozdawać po skrzyni troszeczkę jagód. Więc jeżeli ten pomysł wam się podoba i zostaniecie do końca, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na kanale, ale już nie przedłużam i idę właśnie zobaczyć, czy jakieś są nowe ten. O, świecące jagody są. I lina X D. Tą linę może mu odstawię, bo nie wiem, może to jest jego potrzebna, bo to jest jego sklep, wiecie, Raxo, ja mu pomagam tylko budować. Dobra. Jeszcze raz gratulacje e, na wygranego. E, pierwsze miejsce zajął Rogalik e, O W zero zero. I kolejne głosowanie będzie już za niedługo w niedzielę. Za niedługo dam tą kartę, że no. Na drugie miejsce będzie głosowanko. No to trzeba przerobić pierw ten. Chodźmy do mnie do domu. Zrobimy skrzynki dla tych osób i tabliczki. Yy, I po prostu będziemy już powoli rozdawać. Zamysł jest naprawdę dobry. Pomysł jest jeszcze lepszy. A nie, co ja robię? Czemu ja tam idę? Tutaj. Dobra, gdzie to było? Hmm. Tutaj, co nie? Było gdzieś drewno. O, crafting. To mi się przyda. Ale nie cztery. Weźmy ten drewno, jak mówiłem. Myślę, że tyle będzie nam wystarczyło na zrobienie tego i tabliczek. Na luzie. Okej, ale mamy tak, do kamyczka pójść, rozdać mu. Do bambukosa, którego dawno też na serwerze nie było, rozdać mu. I jeszcze myślę, że rozdać trzeba, no, naszemu szefowi, no bo jak wiecie, no to szef też, kurde, zasługuje na jedzonko jakieś. To, że pracuje, to nie znaczy, że też nie dostanie. Dobra. Ja sobie tylko zjem chlebki i można już robić skrzynkę.
Fajnie by było w ogóle postawić ten crafting w sklepie. Tylko dlatego, żeby już potem nie robić na kolejnych odcinkach tego. Dobra, i robimy tak. Skrzynki. Jedna dla Kamyka, druga dla Bambukos i trzecia dla Raxo. Dobra. I teraz tabliczki myślę, że zrobimy sobie. No idealnie trzy, no dobra. No to mamy, no to pierw idziemy do Raxo, no bo czemu by nie? Raxo najbliżej tu jest. On tu sadzi swoją farmę jagód, żeby sklep się utrzymał jakoś. Ja niestety nie mam pozwolenia na zebranie tych jagód, więc... No, bo to jest jego sklep. Ja tylko w nim pracuję. Aha, bo to jest to, co z ostatniego odcinka mówił, że ja to zbiorę diamentowym kilofem. No to szybko to zróbmy i serio już mówię, idziemy do tych ludzi. <coughs> Jeżeli chodzi o sezon ósmy na krańcu świata, no to powiem wam tak. Odcinki... O nie. O nie, to są te fa. Odcinki będą się pojawiały, ale musicie mi dać trochę więcej czasu. To przeczekajmy ten deszcz i widzimy się po cięciu. Myślę, że zrobimy to tak po prostu tu. I każdemu wstawimy po i pięciu tych. I po pięciu, w sumie, bo te jagodki są jakby łatwe do wtrafienia, więc powiedzmy, że kurde, jak tu dać idealnie dziesięć. Dobra, wiem. O, dziesięć tych i pięć tych. Myślę, że to będzie dobre. Albo nie, dziesięć. pięć, bo nie wiem, czy dla każdego starczy. pięć tych i czterech tych, o. Tak zróbmy. I dajmy tutaj. Oczywiście, no to dla Raxo, no to, to jest jego. Od od sklepu jagody. Pozdrawiam. Okej, mamy to. Od sklepu. Yy, tam źle dałem, to muszę usunąć. Jagody. Źle napisałem. Pozdro będzie lepsze w sumie. Wykrzykniki trzy. Od sklepu. Cicho. Od sklepu jagody pozdro. Dobra. Mamy już pierwszą osobę. Pierwszy, jeden na trzy zaliczona misja. Kurde, nie chcę się schodzić. Trzeba się jakoś spać, żeby przeżyć. A nie mam jakiegoś wiadra z wodą. Dobra, co będzie, to będzie.
Oho, dobra. Od kogo ja zginąłem? Zginąłem od szkieleta. No nie wierzę. Miałem pół serca i mnie szkielet załatwił. Dobra, potem się tym szkieletem zajmę. Najważniejsze jest teraz iść do Bambukosa i mu dać skrzynkę. Tylko wiecie, Bambukos dawno nie grał na serwerze, więc u niego w domu mogą być nieciekawe moby. W ogóle patrzcie, jakie mam fajne przebranko dzisiaj. Jagody. Ubrałem się na taki strój jagoda. X D. Halo? Jest to jakiś potwór? Dobra, na szczęście nie ma. To zamknijmy domek i dajmy mu. Tak samo. No w sumie to można dać trochę więcej, no bo wiecie, Raxo ma jakby to powiedzieć, albo nie, niech będzie sprawiedliwie. Cztery tu i pięć tu. Dobra. I napiszmy tą samą tabliczkę. Od sklepu. Kurde, cięcie jest. Dobra. Od sklepu jagody. Pozdro. Okej, myślę, że tak może być. Od sklepu jagody. Pozdro. Kurde, wykrzykników nie dałem. Dobra, tam z tymi wykrzyknikami mi. Weźcie. Dobra. I do, musimy iść do ostatniej osoby. Yy, czyli do kamyczka. Tylko wiecie, żeby pójść do kamyczka, to musimy spaść do jakiego cave'a. Potem wyjść z niego będzie ciężko, więc u niego w domu zakończymy odcinek. Nie ma tam mobów, mam nadzieję, że nie, bo jak wybuchną, to będzie kamyczek tam mnie wkurzony trochę. Dobra, nie ma. No to dajmy tę tabliczkę, znaczy skrzynkę. Coś za dużo tego daję. Okej, cztery tu, pięć tu i tabliczka. Yy, od sklepu jagody pozdro. Okej, mamy od sklepu jagody pozdro. Wszystkim się udało już wziąć. Kurde, teraz tylko wyjść stąd. No to może być mały problem. Jak kamyk stąd wychodzi ze swojej bazy, się zastanawiam. Dobra, myślę, że się nie obrazi, jak mu trochę tutaj, tak wiecie, rozwalimy. Naprawię mu to zaraz, ale muszę jakoś wyjść.
I chcę zrobić już pożegnanie, no bo wszystkim już rozdałem. Jeszcze Posejdonowi by się przydało, ale go nigdy na serwerze nie widziałem. Nie wiem, czy on istnieje, czy to jakiś prank był z tym Posejdonem, wiecie. Odcinek co nagrałem, to znalazłem Posejdona jakąś bazę. Ale no nie, no jemu nie będziemy rozdawać. Jak się pokaże na serwerze, to może mu rozdamy. Nikogo nie ominąłem chyba na serwerze. No sobie nie będę dawać, jak ja rozdaję. A jeszcze muszę te jagody oddać do sklepu. Okej. Oddaję. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję kanału, jak to mówiłem na początku. E, jak chcecie kiedyś piosenkę, wiecie, Świecące Jagody, a to proponował, wiecie, Raxo, no to na lato się widzimy z tą piosenką. Ja byłem Ali Mitrox, do zobaczenia, trzymajcie się w kolejnych odcinkach, no i co? Poł!